Tymczasem z naszą kamerą pobiegnijmy teraz do centrum miasta. Tutaj w niedzielę popołudnie dało zaobserwować się wielu wolontariuszy kwestujących na rzecz orkiestry. W wolontariuszowym gronie znalazła się też była radna Honorata Freus-Grzelak. W tej roli wystąpiła po raz pierwszy i jak zapewnia, będzie kwestowała też w kolejnych finałach.
Po raz pierwszy, bo w wcześniejszych latach uczestniczyła to moja córka, a z uwagi na to szkołę, którą y, y, uczęszcza do szkoły, nie może uczestniczyć w tym roku, a więc ja stwierdziłam, że to ja uczynię.
Ale to bardzo piękne. A dlaczego? Skąd taka inspiracja? Właśnie przechodzi, córka była, teraz mama będzie, tak?
Tak, oczywiście i teraz moich synów też y, próbuję y, też im przekazać to, że warto pomagać, że to dobroć zawsze wraca i że warto pomagać drugiej osobie, drugim, y, drugiemu człowiekowi, bo i tak w różnych akcjach uczestniczyć, bo jednak to dobroć jest potrzebna drugiej osobie.
Jest to moja druga przygoda. Ostatni raz w tamtym roku brałam udział mhm. i właśnie w tym znowu zdecydowałam się wziąć udział.
Spodziewam się, że, że wtedy, kiedy zaczynała orkiestra, to jeszcze pewnie ciebie na świecie nie było, bo jesteś młodą dziewczyną, ale rozumiem, że ideę znasz doskonale, więc, więc warto pomagać.
No tak, oczywiście jest to wspaniała inicjatywa, więc mhm. popieram jak najbardziej, dlatego biorę udział.
Inni wolontariusze, głównie szkolna młodzież, podczas dwudziestego ósmego finału nie narzekała na brak pracy.
Tak? Ludzie są zainteresowani, zatrzymują samochody, sami z siebie chętnie, nawet nas specjalnie szukają.
Mhm. Czyli niespecjalnie się, że tak powiem, wysilacie i tak ludzie przychodzą, tak?
Tak.
Mhm. A która to przygoda z orkiestrą?
Zuzia ma drugą, a ja już tak w sumie kilka lat.
Kilka lat, tak? No i jaka to była inspiracja? Dlaczego pani wzięła udział?
No bo lubimy Owsiaka i pomaga dzieciom.
A czy mieszkańcy Wielunia popierają orkiestrę Owsiaka? Po ostatecznym wyniku finansowym, o którym za chwilę, okazuje się, że tak. Do orkiestrowych puszek chętnie wrzucano nie tylko drobne, ale też papierkowe pieniądze. Gdzie panie macie serduszka?
A tu mamy w
kieszeni. Kieszeni, czyli y, dałyście na orkiestrę, tak?
Oczywiście.
No bo już się przestraszyliśmy, nie macie serduszek.
A jeszcze trzecie mam w domu.
Aha, aha. No i co sądzicie o tej orkiestrze? To musi być, prawda?
No, to dobre.
Musi być.
no, No.
Tak, musi być.
Jakaś pomoc jest.
Panie gdzieś spotkały serduszko w szpitalu, na jakimś sprzęcie gdzieś? Ktoś z waszej rodziny skorzystał z pomocy?
Nie.
Raczej nie.
Raczej nie, tak?
<laughs> nie, Nie, nie.
Czyli na szczęście udało się nie.
Starsze babcie także.
Ale dobrze, że...
Dobrze, że jest.
Dobrze, tak, tak. Dobrze, że jest.
Na orkiestrę było dane?
A gdzie jest orkiestra? Szukam.
No chodzą, o tu ma pan pełno wolontariuszy.
No, dopiero teraz się pokazali, bo wyszli stąd.
Jak to, tak? Czyli, ale dajecie, dacie.
Oczywiście.
Dacie, wspieracie Owsiaka.
Dlaczego nie?
A dlaczego, dlaczego wspieracie?
No, bardzo dobrze robi dla wszystkich, dla dzieci przede wszystkim.
Daliście na orkiestrę?
Daliśmy oczywiście, jak co roku.
Ja rozumiem, macie Państwo malutkie y, dzieciątko. Mam nadzieję, że nie musiało korzystać z orkiestrowego sprzętu.
Na szczęście nie.
Na szczęście nie, ale ten sprzęt jest w szpitalu.
Tak, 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 tak.
Tak? Ale piękny, piękny wolontariusz ze smokiem, z naklejką Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja rozumiem, że nie krytykujemy Owsiaka, tylko popieramy.
Popieramy jak najbardziej.
Dlaczego? Ten taki jeden ważny powód to jaki?
dwadzieścia lat temu sprzęt Owsiaka uratował życie mojej siostry.
Czyli jest namacalny dowód.
Oczywiście.
Serce wieluńskiego finału orkiestry biło naturalnie w siedzibie Wieluńskiego Domu Kultury. Przed placówką było też zaplecze medyczne, bowiem dwudziesty ósmy finał orkiestry wspierał wieluński szpital. Były porady dietetyka, można było zbadać sobie poziom cukru we krwi, zmierzyć ciśnienie i zrobić E K G. We wnętrzu Domu Kultury były z kolei koncerty. Na muzycznej scenie zaprezentował się między innymi zespół wokalny Artura Szczęsnego, działający przy placówce.
Między nami nigdy nic nie było, nasze dłonie nigdy nie spotkały się. Teraz już na pewno wiem, że, że to miłość i dlatego mówić chcę, kocham cię.
Na muzycznej scenie z ciekawym koncertem wystąpiła też formacja After Work.
Prawie do nieba wzięłaś mnie, a wtedy padał śnieg. Prawie do nieba wzięłaś mnie, zimny, ciemny dzień.
Dzisiaj, tyle się dzisiaj stało, boli mnie serce, boli mnie całe ciało. Paranoja jest goła, paranoja jest goła.
Kulminacyjnym momentem była rzecz jasna licytacja orkiestrowych gadżetów i złotych, srebrnych i brązowych serduszek. Licytację poprowadził między innymi Mirek Szymul.
My też mamy swoje rekordy, bijemy je na scenie, choć dzisiaj będzie bardzo trudno pewnie dolicytować, bo niektóre są już bardzo wysoko licytowane.
Coś zapadło w pamięć z tych kilkunastu licytacji w szczególności? Jakaś, jakaś, jakaś zapadła w szczególności?
No, zrobię tu małą prywatę. Wiem, że w tym roku również i od wielu lat w licytacjach uczestniczy jedyna szkoła tutaj z Wielunia, pierwsze L O, to moja ulubiona, moja ulubiona. Ma...
Która posiada niebagatelną kolekcję serduszek.
Tak, ale w tym roku, z tego co wiem, pomimo że zebrano no, maksymalną, chyba rekordową kwotę, możemy, możemy mieć problem z licytacją.
Aha, ale stajecie do niej.
Oczywiście i liczymy na pomoc czasami dobrych naszych byłych absolwentów.
Zacięty bój toczył się oczywiście o orkiestrowe serduszka. Podczas licytacji padały naprawdę poważne kwoty. Złote serduszko z numerem jeden wylicytowano za kwotę siedemnastu tysięcy złotych, srebrne za pięć i pół tysiąca, a bursztynowe za siedem i pół tysiąca.
Cieszymy się bardzo, że udało się wylicytować. Próbowaliśmy najpierw w radiu, no dzięki dogrywce jesteśmy właścicielem.
Panie prezesie, proszę powiedzieć, ile was to kosztowało?
Eee, siedem i pół tysiąca.
siedem i pół tysiąca. Czy to jest pierwsze serduszko w kolekcji firmy Zugil?
Eee, tak, a szczerze powiedziawszy to moje pierwsze, bo to jest moja licytacja, nie firmowa. Firma ufundowała...
Czyli rozumiem, prywatna licytacja, tak?
Tak, tak, tak. Firma ufundowała oczywiście pierwsze serduszko złote i to jest nasz wkład jako firmy w, w tegoroczny, tegoroczną orkiestrę. Natomiast to mój prywatny, ale oczywiście jako prezesa Zugilu, więc jakieś tam wsparcie jest.
Dzisiaj kwota, jaką udało nam się, za jaką się wylicować, to kwota dziesięć tysięcy złotych. Także tak, rzeczywiście dzisiaj to największe zakupy.
To jest dziesięć tysięcy, za które serduszko, przypominam.
Złote serduszko numer trzy. Dzisiaj od samego początku już na antenie Radia Z W wybraliśmy z żoną, to, to wybór żony, właśnie numer trzy i kontynuuję, przyjechałem tutaj kontynuować i udało się.
W sumie dwudziesty ósmy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wieluniu zakończył się fantastycznym wynikiem finansowym. Wolontariusze Orkiestry Owsiaka zebrali do puszek aż osiemdziesiąt sześć tysięcy dwieście czterdzieści trzy złote i dwadzieścia groszy. Z kolei z niedzielnej licytacji w W D K u uzyskano osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset jeden złotych. Łącznie na konto WOŚP wpłynęło z Wielunia sto siedemdziesiąt tysięcy czterdzieści cztery złote i dwadzieścia groszy. To naprawdę rewelacyjny wynik. W ubiegłym roku, przypomnijmy, zebrano sto osiemnaście tysięcy. Na zakończenie orkiestrowego grania było też światełko do nieba. Obszerna relacja z dwudziestego ósmego finału Wielkiej Orkiestry w Wieluniu. Do zobaczenia w temacie tygodnia. Orkiestrowe relacje pojawią się też w magazynie sportowym i Short Pressie. Zapraszamy.
Podobno ptaki upadły ludzie, Niżej są nieba. Siedzę z rękami w kieszeni na tyłku, a tu żyje tego trzeba.